Moja mamo, kocham cię. Wszystkie moje psoty wyważałaś. Pokazałaś, jak przez życie dalej iść. Kiedy słońce zaszło, ty nadzieję dałaś mi. Droga mamo, dziś dziękuję za to ci. Kochana mamo, przy tobie jestem, myślą i gestem, bo tak bardzo kocham cię.
No dzisiaj szczególny koncert z okazji Dzień Matki i, i nowo na, nagrany numer naszej, z naszego repertuaru Kochana Mamo zaśpiewamy na tym koncercie dzisiaj z okazji Dnia Matki i nasza miłość nigdy się nie zmieni z, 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 z ostatniego <laughs> repertuaru.
Z naszej starej płyty można powiedzieć, nie?
Tobie, mamo, przez calutki rok niech majowe słońce świeci. Bądź szczęśliwą i wesołą, długie lata w gronie dzieci.
Wyjątkowy koncert, zgodzę się, bo to jest koncert do mamy. Mama jest jedna, także tu, tu ten koncert bardzo się będziemy starać dobrze zrobić, bo to się tym naszym mamom należy. Przez całe życie one o nas dbają, właściwie choć my są już samodzielni, to jednak ta mama zawsze się stara, żeby, żeby tym dzieciom było dobrze.
Słowo miłość za twe troski, słowo wdzięczność za twój trud. Jak najdłużej być nam cory, byśmy mogli iść twym torem.
Bardzo dobrze, że te koncerty są, bo to zawsze może być miłym prezentem do, do mamy zaproszenie na taki koncert i zaproponować na żywo to, co na pewno lubi, to, co w telewizji ogląda, w radiu słucha.
I życzymy wszystkim mam naj, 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 najlepszego z okazji tego dnia.
Mamo?
Dzięki.
I żeby co roku był taki naj, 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 najlepszy dzień dla mamy.
No wszystkiego dobrego wszystkim mamom życzymy. No, pamiętać o tych mamach, żeby one zawsze były w naszych sercach. Wszystkiego dobrego.
Pytam siebie sam, czy lepiej mieć, czy lepiej być.
Na złamanie karku na świat ludzie biegną i pędzi czas, ale z nami jest uczucie, które broni nas.
Nasza miłość nigdy się nie zmieni, wciąż piękna i młoda, ciągle mamy siebie i marzenia, wciąż Jest w sercu pogoda. Usiądź przy mnie, przytul się. Bądźmy zawsze razem, noc czy dzień. Bardzo kocham cię i do końca dni już to jest.